Na razie sobie zacznę od openki, a zobaczymy, jak będzie szło. Co? Jest coś? trzysta czterdzieści tysięcy na tej opence mi wypadło, co jest? Ale łatwo potęgę się na tej opence robi na tych przemytnikach. No zobaczcie, cyk. Kolejne sześćset. Nie pomyślałem, no dawać. Dawaj małego, kurna. Będziemy bystro hodować. No, który ma małego? No żaden? Tyle kotków? Jest! Mamy jeden kotek. Na pewno mają jeszcze jednego. O, jest, jest, jeszcze jeden. Dobrze, dwa kotki mam. Kurna, legendary, nie? Jakiś chłop mi się tam skrada. Ja mam legendary. O, kurna, nie wierzę. Ja pierdolę, co jest? Uff, dobra, no to robię te dziewięć snajperów. Dowoloną czapkę, dowoloną pelerynę. I buty. O, takie mnie interesują, no. Dobra, jedziemy ze specą. Która speca wbije, słuchajcie, na naszym kochanym łuku? Osiemnasta. Oho, brać, no. No i tu już mamy odpowiednie piki, żeby uderzyć w odpowiedni poziom Corrupteda. Ty, to jest mój brat, kurna. To jest mój brat. Ale dawaj walkę. Wzięliście? Brat mnie chce napastować. Ale dawaj walkę. Kurna, będzie mnie lał po dupsku. Sam chciał. Sam chciał. Tak, Nikodema zabiłem. Sam chciał brat się bić. Mówiłem mu. <laughs> Mówiłem mu, że mogę go nie bić. A i podwójną potkę, dobra. Dostał. O Jezu. Ale sobie przewaliłeś teraz, chłopie. O Jezu. X D. O, nie spodziewałem się, że aż tak odwali. Uuu, mój saczek. O bracie, tego nie potrzeba. Dobrze. O, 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 mopki ktoś zbiera. Dostał. Ty, to jest jakiś Santos w ogóle, co to jest? zero osiem Santos wytyfy, co to jest?
Kurna, będę miał drugi taki sam łuk. Zarąbiście. Kurde, mam dwa kryształowe. Najlepiej. Chłopie, ty nie, nie zdążysz umrzeć? X D. Walczy. O nie, czekaj. Teraz. Uch. Walczył do końca. Nie powiem, nie powiem. Dobry zawodnik. X D. O kurde. O kurde. Szybko poszło, że tak powiem. Hmm. Przetyrany w trzy dupy. Chłop został. dziewięćset tysięcy zostawił. Ale żem kurna sklecił kasztana. Co to za bolid? Nie wiem, widz zrequestował, że mam zagrać czymś w Corruptedach, w sensie z tą bronią. I no, musiałem do tego coś dokleić, żeby w ogóle cokolwiek z tego było, także nie wiem. O kurde, ale odwalando poszło. Zdążę? X D, dobrze, dobrze. Nie zdążę. Uhuhuhu. Przysmażył się tak! X D, dobra, dobra, dobra. Team obaleje. Mhm.
O kurde. Nie! Nie! U! Tak! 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 Ug- ugniotłem! Ugniotłem robaka. O, o, fioletowa dumer pa, pa, patera, patera. Patera. sto siedemdziesiąt dwa tysiące w gruzie. Oh yeah. dwieście tysięcy? Nie było tam co prawda jakichś wielkich skarbów, no ale... dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. Jestem na piątkowej mapie i takie pieniądze zgarniam. Co się dzieje? On dopiero odpala te swoje mocne mechaniki, jak go kilka osób bije. Wilk mi wypadł. O kurde. Nie wierzę, no walnąłem tego wilka tylko dlatego, żeby chłop mnie zaczął bić. <laughs> trzysta tysięcy. A ja podejrzewam, że nie dam rady. Jakie to mocne jest teraz. Kurna, gryzie jak głupie. O nie. Dałem się hitnąć. U, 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 szybko. Kurde, nie wierzę. Nie. No on se kurna jaja robi, nie? X D jeszcze go złapało. <laughs> O, no faktycznie pięćdziesiąt tysięcy. Kurna, chłopie. Gdzie? Gdzie mnie atakujesz? Aha. Nie. Kurna, nie. Nie. <laughs> Jeszcze zginąłem przy tym. <laughs> O, wilka straciłem. O, bez kitu. No zaraz miałem kurtkę już na leczenie. I tutaj jakieś... O, widzicie? I to o to chodziło. Nafarmiłem sobie troszkę potek. Grając tamtym buildem. Szkoda, że kapusa wlońskich nie zdobyłem. Ech. U! Kurde, prawie. No. Tak, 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 tak. Dobra, robimy go. Aha.
Nie! Nie! Boże, ucieknie mi na takim low? Nie wierzę. Nie wierzę, zabrakło mi depsa. Ku, byku. Spadnie? Spadnie. Dostał. Nie wierzę. siedemdziesiąt H P. O, to już jest w ogóle. O, płotka. Dobrze. Dobra, dobra, moby go gryzą. Padnie? Padnie od tego, co? Wywalił się. Okej. Ja pierdziulę. Na niewidce. X, kurna, D. A nieźle, jakie on ma sandałki? A ma sandałki na doskok, dobra. Chłopco na niewidce gra. Dziękuję za itemy. O, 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 tutaj jest zainteresowany walką ze mną, chyba. O, jest, no. Patrzcie go. Oj, byku. Dawaj. Fight. Rąbiście. Nie! Padł. X D. Padł od staków. <laughs> O, bez kitu. Ale łatwa walka. Uuu, malutko. Strasznie malutko z pająka, ale potęga, fejmik, wszystko się zgadza. Nie jest tak, że ja przepadam za tymi rybkami. Ja też ich nie lubię. Dobra, to tniemy rybki. O, sześćset fragmentów dostanę samych szóstkowych. No, to jest spoko. dziewięćdziesiąt jeden sosów. Także nie wyszło źle. Okej, słuchajcie, bo to jest historyczny moment. Naprawdę. Bardzo historyczny moment. Widzicie to, co tutaj się dzieje? Widzicie to? To jest pierwszy domek na ósemkowy tier. Nawet dostałem za to nagrodę. Nie da się już go ulepszyć. Max, max osiągnęliśmy. Pierwszy domek na wyspie, który jest na ósemkę. No, się tutaj jeszcze nie zaktualizowało. Możemy normalnie przetwarzać tutaj bloki i co najlepsze, możemy wytwarzać marmur za kasy.